Witajcie moi kochani, a dzisiaj zaglądamy sobie w energię na nadchodzący tydzień i zobaczymy, co nam się pokaże. A ja łączę się z wewnętrznym źródłem boskiej energii miłości i proszę o jasny i czysty przekaz. Co nas spotka w przyszłym tygodniu? Drogie uniwersum, proszę o jasny i czysty przekaz. Co nas czeka w przyszłym tygodniu? O, czwórka buław, kochani, fajna karta. O, witamy się, jesteśmy szczęśliwi, przebywanie razem. Piękna energia. <clears throat> Królowa Pentakli, to jesteś ty, słoneczko, czyli panowie również. <laughs> Ja zawsze mówię, słuchajcie, jak um, um, do kobitek, bo dziewięćdziesiąt pięć procent to są dziewczyny na tym kanale. Panowie, wy sobie tylko dopasowujcie tą energię. Mamy jeszcze dziką kartę. Dużo. Jeszcze jedną. I mamy pazia kielichów. Ok. Czym my sobie to do... A weźmiemy sobie leni. Kochani, czwórka buław to jest karta małżeństwa, domu, stabilizacji, bycia razem, yy, świętowania. Kochani, dzisiaj wzięłam yy, intuicyjnie tą talię, a tutaj mamy dwie panie. Także kochani moi, kochane moje dziewczyny, które, yy, yy, które lubicie dziewczyny, to w tym tygodniu, zresztą ogólnie dla wszystkich yy, osób homoseksualnych bądź biseksualnych, yy, może być tak, że w tym tygodniu połączycie się. Ale to również dotyczy wszystkich innych, kochani, że tu będzie połączenie. Może rzeczywiście pójdziecie na wesele, na ślub. Ym, no tu jest piękna energia, ale przyjrzyjmy się tej energii. Mm.
Ojejku. Tu się komuś zapali lampka w Twoim kierunku, kochanie, że ktoś Cię kocha. No. I może być tak, że w końcu ktoś powie, w końcu. <laughs> Słuchaj, Lolitka, my już tak długo tutaj bajerujemy, a może by w końcu y, rzeczywiście pomyśleć nad tym, aby założyć rodzinę. Czy stworzyć stały związek, czy małżeństwo. No tu może być bardzo ciekawie. Teraz mamy Twoją energię, Królowa Pentakli. Królowa Pentakli może rzeczywiście w przyszłym tygodniu możecie udać się w jakąś podróż, może rzeczywiście statkiem, wiecie, AIDA, te sprawy. Dla jeszcze innych mamy lot samolotem. W każdym razie jest przemieszczanie się, kochani, jest ruch. I to może wyniknąć bardzo spontanicznie. Czyli może być tak, że Ty możesz dostać, bo Królowa Pentakli często ma swój biznes, to jest y, ustawiona kobieta w życiu, y, bardzo wychillowana, czyli spokój, harmonia, zna swoją wartość. I tutaj może być tak, kochani, że może ze względów biznesowych, bądź też rzeczywiście weźmiecie sobie urlop i spontanicznie gdzieś polecicie, popłyniecie, pojedziecie, bo już czujecie, że no na skraju wyczerpałości, wy, wyczerpanie, chodźcie. Oj, się zaczyna już. Także tutaj może być rzeczywiście bardzo spontanicznie jakaś fajna podróż. Może być też biznesowa, ale e, ja coś tak czuję, że tu będzie, wy po prostu będziecie mieć dość. Tak jak ja już mam dość Dortmundu i y, wsiadam w auto i jadę w niedzielę do y, ojczyzny, tak wy możecie powiedzieć, mam dość tej paskudnej pogody i lecę na, do Dubaju, lecę do Los Angeles. No. Teraz mamy tą dziką kartę, a tutaj dzika karta może mówić o wszystkim i zobaczmy, o co chodzi. Hmm. Dużo będziecie spędzać rzeczywiście czasu na łonie natury. Mamy piękną jesień, ale kochani, tutaj może otworzyć się jakaś nowa droga w ten weekend dla Was. Nowa droga i to już teraz.
Wiecie co, ja czuję tutaj taką energię, ty jesteś wszędzie w domu. Nie wiem, co to ma oznaczać, ale w tym domu, czy tam, gdzie jesteś wszędzie, nie możesz być naprawdę sobą. Spontanicznie otworzy się jakaś energia. Otworzy się nowa droga. Ty będziesz wszędzie w domu, ale nigdzie nie będziesz mogła być sobą. I ja to tak zostawię. Teraz mamy pazia kielichów. A paź kielichów to są piękne wiadomości, impulsy, yy, takie pełne miłości. No zobaczymy, co nam się pokaże. Oj, tutaj coś się ciągnie i ciągnie. Powiem Wam tak, kochani. Tutaj pomalutku się może coś rozwinąć. Możecie zacząć dostawać jakieś fajne wiadomości, takie miłe, cieplusie, pomalutku, pomalutku i to się mocno rozwinie w kierunku zimy. Zobaczmy jeszcze jedną kartę, czy coś nam się jeszcze pokaże. No, będzie dużo komunikacji, będzie dużo ruchu. No, możliwe, że jakiś mężczyzna ruszy w Twoim kierunku, zacznie od jakichś miłych wiadomości, później może zaprosi na jakąś kolację. I to wszystko będzie, kochani, się rozwijać i czuję, że zimą to już będzie coś konkretnego. Jeszcze jedną kartę. To, co teraz się zacznie jesienią, może się sfinalizować zimą. Jeszcze jedną kartę na to proszę. O, klucz do serca. Coś się otworzy, jakieś drzwi się otworzą dla Was, kochani. I tu czuję rzeczywiście taką energię e, romantyczną, no bo przecież szef nie będzie mówił, że Cię kocha, nie? Tutaj będą jakieś impulsy i tak jak mówię, będzie ruch, będzie dużo komunikacji, e, no i tutaj otworzą się jakieś nowe drzwi dla Was. Okej. To co, kochani, patrzymy dalej. Weźmiemy sobie Era Daliquanto. Co nam się jeszcze pokaże na nadchodzący tydzień? Co nam się jeszcze pokaże? O, pięknie. Kochani, w przyszłym tygodniu mamy energię yy, wychodzenia z iluzji. Tutaj wyjdziesz z jakiejś iluzji, którą sobie na przykład zbudowałaś, bądź ktoś zbudował w Twoim kierunku. Na przykład odnośnie pracy. Szef Ci obiecuje od trzech lat, że będziesz miała stanowisko kierownicze.
Ty robisz robotę za pięciu, no bo jak ci obiecał, no dobra, to przetrzymam, a tu nagle się okaże, słonko, że ten szef powie, powie, że wiesz co, nie, to twoje stanowisko jednak musimy dać Adamowi, yy, bo on właśnie stracił prawo jazdy i nie może jeździć, wiecie, cokolwiek. Możecie wyjść z, z jakiejś innej iluzji. Ale kochani, tutaj nie ma tego złego, co by na dobre by nie wyszło. Wychodząc z tej iluzji, otworzy się nowa karta dla Was. Otworzy się nowe życie, tutaj masz wsparcie uniwersum. Również i wszystkie siły tu na ziemi będą działać na Twoją korzyść, a Ty zrobisz ogromny krok do przodu w Twoim procesie, w Twoim życiu, w jakiejś sytuacji, w której się znajdziesz. Ok, patrzymy dalej, co nam się jeszcze pokaże. Energię na nadchodzący tydzień. O, no mamy to połączenie z bratnią duszą. O tym też mówi czwórka buław, kochani. To jest połączenie z bratnią duszą, może małżeństwo, trzymanie się razem, umacnianie związków. Znowu głębokie uczucia, piękne wspomnienia, nostalgia, emocje, uczucia. I mamy nagłe zmiany, szokujące wiadomości, niespodzianki. Kochani, mogą być nawet i kłótnie, bo o tym też mówi karta y, pioruna, ale zobaczmy tą. A, i uwaga, uwaga, teraz mamy ciekawą energię. Kochani, może być w domu jakaś e, kłótnia odnośnie jakiejś osoby, no po prostu naszej żmii. Żmiją może być matka, teściowa, sąsiadka, koleżanka, przyjaciółka, żmiją może być twój szwagier, żmiją może być każdy. I tu mogą być rzeczywiście kłótnie przez jakąś żmiję, przez jakąś właśnie y, taką y, nieciekawą osobę, bądź też z nią. Co się może wydarzyć, kochani? Jeśli macie, to muszę też powiedzieć, jakieś tam trójkąty miłosne, no to uważajcie, bo w tym tygodniu możecie być, e, możecie mieć po prostu taką nieciekawą konfrontację z tą panią, czy z tym panem. Okej. Dobra, to patrzymy jeszcze jedną energię. Mamy długą drogę. O, no wiecie co, już karty nam się powtarzają. Po długim procesie karmicznym, kochani. Jeśli chodzi o miłości, o związki karmiczne, relacje, to mamy piękne zakończenie. Tu jest happy end.
Niektórzy z... O, i wielkie szczęście. Niektórzy z Was się naprawdę połączą w tym tygodniu, kochani, ze swoją bratnią duszą. Tu będą szczęśliwe związki, miłe wiadomości, podróże, jakieś nowe drogi. Wy macie klucz do serca tej osoby. Mogą być kłótnie z teściową, czy, czy z właśnie z jakąś żmiją, z rywalką, ale ogólnie mamy tutaj dużo właśnie takiej energii połączenia się z drugą osobą, połączenia się tych bratnich dusz po długim procesie karmicznym. Tu się wszystko pięknie skończy. Mamy wielkie szczęście i, i tak jak mówię, happy end w miłości. Dobrze. To zobaczmy jeszcze, jaki przekaz mają dla nas anioły na przyszły tydzień. Jaki przekaz mają dla nas anioły na przyszły tydzień? Coś się kończy, coś zaczyna. Taki skutek i przyczyna. Koniec. Przeznaczenie. Kochani, w jakiej sytuacji, gdzie był koniec, gdzie coś się zakończyło, zadziała znowu przeznaczenie i Twoja sytuacja znacznie się poprawi. Dla każdego będzie to inna sytuacja. Zobaczmy jeszcze, co nam powiedzą orakel karty. Wiecie co, nie, muszę je, bo one jeszcze mi od wczoraj nie były przetasowane. Ja je muszę porządnie przetasować, bo mi wypadają te, co wczoraj. Ok, no i też wypadły te, co wczoraj, mimo tasowania, kochani. No mamy czas na miłość. To będzie taki yy, amore mio tydzień. No i trzeba będzie posprzątać. Może posprzątacie w końcu z tą żmiją, yy, bo tu trzeba rzeczywiście yy, zrobić porządek w jakichś sytuacjach. Co jeszcze mamy? Mamy, kochani, tutaj komuś ucieka jakiś czas. Tutaj będzie mało czasu, może rzeczywiście z tą podróżą. Trzeba będzie szybko się decydować. Mamy byka, mamy koziorożca. I to, co powiedziałam wcześniej, trzy do sześciu miesięcy otworzą się nowe drzwi i to czuję w jakiejś relacji, która teraz się rozpocznie komunikacją. Mamy osiem do dwunastu miesięcy. Mamy też taki czas. No i znowu mamy ten, ten czas świąteczny, ten czas Bożego Narodzenia, który przyniesie cuda i mamy wszystko tu zimą, kochani. Znowu mamy kartę zimy. To, co się zacznie w tym tygodniu, rzeczywiście będzie kontynuowane, bądź się spełni zimą, wypełni. Mamy skorpiona.
Mamy czas na odpoczynek. Kto tutaj mamy taką, wiecie, zmęczoną kobitkę, czas na spokój, na przerwę, na wyłączenie się, na urlop. To Agnieszka robi. Mamy wagę i mamy Sylwestra. No patrzcie, ja ta, cały czas ta energia tego Bożego Narodzenia, Sylwestra, zimy działa w naszym kolektywie. Jak zawsze były wiosny, wiecie, lato, te sprawy, chociaż lato też nam się pokazywało, ale tutaj coś się poważnego wydarzy właśnie mm, grudzień, styczeń, luty. Tak to czuję, kochani. Jaka runa nam pieczętuje to czytanie? Bądźcie jasne i czyste, bądźcie jasne i czyste, bądźcie jasne i czyste. Jaka runa pieczętuje nam to czytanie na nadchodzący tydzień? Kochani, mamy kość. Kości zostały rzucone. Ktoś tutaj podejmie decyzję w Twoim kierunku, bądź Ty podejmiesz jakieś decyzje, ale zobaczmy, jaka cyferka będzie ważna. Szóstka! Jackpot, kochani! Tu dobrze czuję. Tu do... Ktoś tu się zdecyduje na Ciebie, bądź Ty się na kogoś zdecydujesz. Mamy V. Mamy słoneczko, kochani, czyli szczęście. No i mamy śnieżynkę. Szczęście, takie kompletne szczęście zapanuje zimą, kochani. Może z pierwszymi płatkami śniegu. Mamy kotwicę, która mówi o zakotwiczeniu, która mówi o stałej pracy, o stałym związku. No i mamy ten klucz do serca. Zobaczcie, jak się powtarzają nam te karty. Mamy literkę N, mamy gwiazdkę, czyli ta właśnie te, te, um, ten cud Bożego Narodzenia. Mamy e, ziarnko kawy, Brazylia. Mamy W, mamy żółwika i mamy literkę L. I wiecie co, że tej miłości nam tu tyle wyszło, to ja jeszcze wezmę janiołki miłości. Co one nam powiedzą? Na przyszły tydzień te aniołki miłości nasze kochane. Pokażcie nam tą energię. By, by, by były ja, o, ja jakby się pokazało, tak, to jest twoja bratnia dusza. Co mamy? Frywolność, no. Tu będzie lekkość i to może być ten jedyny, kochani. Tutaj będzie romantyzm, tu się znowu poczujesz jak nastolatka w tym tygodniu. No i w tym tygodniu możesz spotkać partnera, którego poszukiwałaś bądź poszukiwałeś. Ale mamy romantyczne energie.
No dobra, to zostawmy tak, czekajmy, co nam ten tydzień przyniesie. Kochani, pięknego tygodnia. Nic nie obiecuję, że się pojawię. Zobaczymy. Czas pokaże. Jak tylko, jak znajdę, będzie mi się nudzić, na, będę miała czas, to pewnie się pojawię na horyzoncie, chociażby z króciutkim szotem. A póki co życzę Wam cudownego tygodnia. Buziaczki. Wasza Agnieszka.